Pierwszym nowym produktem na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, który chcę Wam zaprezentować, jest Prot3in białko trzy w jednym. Jest to preparat zbudowany z trzech wartościowych białek: jajecznego, czyli zwierzęcego, oraz dwóch białek roślinnych, biobiałka konopnego i białka z pyłku pszczelego. Zapytacie, skąd taki skład i dlaczego zdecydowaliśmy się na połączenie białka zwierzęcego i roślinnego równocześnie? Słuchajcie, na rynku znajdziemy mnóstwo białek dla gołębi. Oferta jest bardzo szeroka, ale niestety jednolita. Najczęściej są to białka zwierzęce z serwatki, rzadziej z białka jajecznego. Producenci skupiają się na samym białku, na jego wysokiej jakości, to oczywiście dobrze, ale zapominają o tym, że wtedy, kiedy dostarczamy białko do organizmu gołębia, które nie magazynuje go w swoim ciele, bezsprzecznie należy podać jego różnorodność, czyli białko zwierzęce i roślinne równocześnie oraz szereg składników pomagających w jego wchłanialności, regeneracji i odżywieniu. Organizm pobierze sobie to białko, które będzie najbardziej mu pasowało, które najlepiej się wchłonie i zapewni najlepsze działanie. Dlatego my poszliśmy w składzie białka Volantor znacznie dalej niż nasza szanowna konkurencja. Postanowiliśmy po pierwsze wykorzystać składniki tylko polskie, o wysokiej jakości. Po drugie, odnieść się w złożeniu składu do najnowszych badań białek zwierzęcych i roślinnych oraz połączyć razem składniki, które nazywają się białkiem, ale nie są jednocześnie jego czystą postacią. Takim przykładem jest biobiałko konopne. Powstaje ze zmielenia odtłuszczonego, łuskanego ziarna konopi siewnej. Poddając nasiona konopne obróbce, otrzymujemy dwa podstawowe produkty. Olej konopny tłoczony na zimno z nasion łuskanych oraz formę suchą w postaci zamkniętego w tym opakowaniu białka. Ale właśnie w tym białku mamy pozostałości, które nie da się całkowicie oddzielić. Tak więc mamy w nim dwadzieścia z trzydziestu dwóch istniejących aminokwasów, w tym aż dziewięć, które nie są produkowane przez organizm ptaka. Następnie mamy drogocenne i odżywcze kwasy omega sześć i omega trzy, witaminę E oraz witaminy z grupy B. Następnie żelazo, cynk, miedź, wapń, potas. Poza tym biobiałko konopne ma aż dziewięćdziesiąt sześć procent wchłanialnego białka i jest to na dzień dzisiejszy powalająca ilość. Reasumując, biobiałko konopne to jedyne białko posiadające kwasy tłuszczowe, włącznie z kwasem omega trzy i kwasem gamma-linolenowym G L A. W postaci naturalnej oczywiście. Zawiera witaminy, minerały, enzymy, probiotyki, antyoksydanty i wiele innych składników odżywczych. Naprawdę bomba.
które przyczyniają się do wzrostu i utrzymania masy mięśniowej, ale także pomagają w utrzymaniu zdrowych kości naszych gołębi. Kolejną innowacją w składzie naszego białka Prot3in trzy w jednym jest pyłek pszczeli. Pyłek pszczeli zawiera aż pięćdziesiąt dwa procent białka roślinnego, które wykorzystujemy w naszej mieszance. Oprócz tego znajduje się w nim aminokwasy, węglowodany, fosfolipidy i sterole oraz kwasy nukleinowe i witaminy wszystkich grup, biopierwiastki, flawonoidy, enzymy, karotenoidy oraz fitohormony. Trochę tego sporo. Pyłek kwiatowy to prawdziwa bomba witaminowa. To dodatkowo w produkcie naturalna, cenna dla prawidłowego funkcjonowania organizmu odżywka. Sama mam ochotę czasami jej nawet spróbować. Działa regenerująco i wzmacniająco. Dzięki, słuchajcie, obecności pyłku pszczelego w tej mieszance produkt wzmaga działanie budujące i oszczędzające masę mięśniową gołębi. Ma silne działanie przeciwutleniające, zmiata wolne rodniki i usprawniające pracę mitochondriów oraz wspomaga działanie regeneracyjne białek w produkcie. Przyspiesza on gojenie ran, usprawnia działanie układu odpornościowego. Można powiedzieć, że nie potrzebujecie tak naprawdę niczego więcej. Na koniec zostawiłam główny składnik tej mieszanki, czyli białko jajeczne. Nasza ostatnia część. Wybierając ten składnik, zależało nam na jego jednej z cech. Otóż to białko charakteryzuje się stopniowym, ale i długotrwałym uwalnianiem aminokwasów. Ma to szczególną zaletę, jeśli chodzi o gołębie i ich okresy rozwoju oraz zadania do spełnienia. I znakomicie sprawdzi się jako odżywka. Białko jajeczne jest to białko wzorcowe, zawierające wszystkie aminokwasy, w tym niezbędne, których organizm nie potrafi sam wyprodukować. I to w odpowiednich ilościach. Dlatego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku Światowa Organizacja Zdrowia uznała je za wzór służący do mierzenia proporcji aminokwasów w produktach. To taka ciekawostka tylko. Nasze białko, słuchajcie, jest to mieszanka wysokowartościowego białka zwierzęcego, lekkostrawnego, białka roślinnego z bogactwem egzogennych aminokwasów, witamin, kwasów tłuszczowych, o których wspominałam, minerałów, enzymów i antyoksydantów. Właśnie dla odbudowy, dla regeneracji, odżywienia i wzmacniania gołębi w czasie rozpłodu, w czasie wychowu młodych, czy w okresie pierzenia, no i oczywiście przy treningach, no i lotach wyczynowych. Kiedy już wiemy, po co podawać białko, to powiemy sobie jeszcze w jakich ilościach.
Oczywiście na opakowaniu mamy tutaj opisane, jak je dawkować, natomiast mamy w środku miarkę, która dołączona jest do produktu i zawiera cztery gramy mieszanki białka. Proponujemy, aby w okresach lęgów i wychowu młodych stosować dwa razy w tygodniu białko po dwie miarki, czyli osiem gramów produktu. W okresie natomiast treningów gołębi młodych raz w tygodniu dwie miarki. W okresie lotowym przy lekkich lotach raz w tygodniu w poniedziałek cztery miarki, czyli tutaj mamy zwiększoną, słuchajcie, dawkę. Natomiast przy ciężkich lotach w poniedziałek cztery miarki, a we wtorek dwie miarki. W czasie pierzenia podajemy dwie trzy miarki w tygodniu i mamy zabezpieczone nasze gołębie. Drodzy hodowcy, to o czym powinniście pamiętać w kwestii białka, niezależnie od tego, jakiego producenta białek wybierzecie, nie przekraczajcie dawek podanych na etykiecie. Pamiętajcie, że często podajecie i aminokwasy, których działanie nie powinno nakładać się na siebie. Przekraczając dawkowanie białka, narazicie swoje gołębie na między innymi choroby nerek, które są bardzo uciążliwe dla nich samych, jak i oczywiście dla Was, bo trzeba potem gołąbki leczyć. Białko trzymamy w oryginalnym, szczelnym opakowaniu, w suchym miejscu, dbając o to, aby nie dostała się do niego wilgoć. Jeśli macie więcej pytań na temat naszych nowości, jesteśmy do dyspozycji i chętnie z Wami porozmawiamy.